Cześć wszystkim! Witam was bardzo serdecznie na kanale GameScarlett i zapraszam was na kolejny odcinek słodkiego cringe'u. Kontynuujemy, dzisiaj jest kolejny odcinek z tego, co mi się wydaje. Tak, bo zakończyliśmy, tak. Moje odcinki zakończyliśmy poprzedni, kontynuujemy teraz historię, tak? Chyba. Czekajcie, odcinek 32. No dobra, lecimy. Spałam jak kamień. Dzień w szpitalu po prostu mnie wykończy, obudziłam się dość późno, lepiej od razu zjem śniadanie, więc idziemy sobie jeść śniadanie, a wy oczywiście pamiętajcie o zostawieniu komentarzy, łapek, subskrypcji, jest też tutaj wspieranie. Wspieranie tutaj nie daje jakichś dużych bonusów, ale jeżeli podoba wam się ta seria i chcecie wspierać moją twórczość, macie na to środki, to zapraszam. Są dwa progi, za 5 zł chyba i za 10 zł. Ja aktualnie pracuję nad ogarnięciem tablicy wspierających. Przez chwilę nie było tam żadnych na drugim poziomie, ale to muszę ją troszkę pozmieniać, bo no muszę jakoś tak ją lepiej ogarnąć, bo na moim głównym kanale mam ją jakoś taką ładniejszą, <laughs> a tutaj jest taka najprostsza. No w każdym razie, no wiecie, ja tak mam, że troszkę sobie tutaj, no zapominam, jeśli chodzi o ten kanał, no ale on jest taki dodatkowy, raczej taki rozrywkowy, nie lubię tutaj poświęcać dużo czasu, bo też nie po to powstał, ale blablabla. Gadam za dużo, lecimy. Witaj kochana, cześć mamo, mam dla ciebie dobrą nowinę. O Jezu, dobra nowina, słowo dobra nowina mi się kojarzy tylko, że Jezus się narodził. Jaką? Razem z tatą postanowiliśmy zdjąć ci szlaban. O, jak słodko. Myślę, że zrozumiałaś już, dlaczego naszym zdaniem powinnaś przestać wychodzić przez pewien czas. Mhm. Ponadto wiele ostatnio przeszłaś, musisz trochę odetchnąć, ale się złożyło. Super, dzięki mamo. Razem z tatą dobrze wiemy, że w twoim wieku to normalne, że chcesz mieć chłopaka. Aha. Tylko powiedzmy, że mi to łatwiej zaakceptować. No co ty? Twój ojciec też w końcu to zaakceptuje. Zadbam o to, a ty postaraj się zachowywać się jak odpowiedzialna młoda dama, jeżeli chcesz mieć nas po naszej stronie. Zrozumiałam, koniec z wymykaniem się z domu. Zgadza się. Zjadłam z mamą śniadanie, cieszę się, że znowu udało nam się znaleźć wspólny język. Chciałabym się trochę przespacerować, aby uczcić odzyskanie wolności, pomyśleć trochę o czymś innym. Jest niedziela, wszystkie sklepy są pozamykane, szkoda, ale przede wszystkim chciałabym spędzić trochę czasu z Kastielem. Wiem, że zadaję sobie dużo pytań, ale nie chciałabym wyjść na dziewczynę, która za bardzo się klei. Wczoraj nie udało nam się spędzić razem zbyt wiele czasu, po prostu coś mu zaprojektuję i zobaczę, co odpowie. Poszłam do pokoju, aby do niego zadzwonić, zaproponuję chyba. Zaskoczyłam go swoją propozycją, ale zgodził się na spotkanie. Trzeba przyznać, że to trochę wbrew mojej zasadzie, aby ukrywać ten związek. Ta zasada jest idiotyczna. Długo tak nie wytrzymamy. Oczywiście. Szukaj w mieście swojego ukochanego. Jak to brzmi. Ukochany! Swojego konkubenta idziemy szukać. Konkubent, gdzie jesteś?
No może nie konkubent, bo nie mieszkacie razem, no ale... Cześć Scarlett, cześć Iris, jak leci? Dobrze? Ty widziałaś się z Lysandrem? Przytaknęłam. Jak się miewam? Powoli goi rany. Ale jest coś jeszcze. Jak to? Opowiedziałam wszystko Iris, nie wdając się za bardzo w szczegóły. Biedak to straszne. Nie możemy czegoś zrobić, żeby mu pomóc. Możemy próbować z nim rozmawiać o przyszłości, może to coś da. Na razie to nic nie dało. Odwiedzę go w tym tygodniu, mam nadzieję, że mnie rozpozna. Iris jest zawsze taka pomocna. Czasem się zastanawiam, czy inni tego nie wykorzystują. Oczywiście, że wykorzystują. Jak ty to robisz, że jesteś dla wszystkich miła? Jak ludzie są tacy mili jak ona, to zawsze są wykorzystywani i w ogóle zawsze... Znaczy, są dwie strony medalu. Albo są osobami, które bardzo dużo przeszły w życiu złych rzeczy i to, ile tego zła przeżyły, to jest moja teoria oczywiście, wiecie, nie musicie się z nią zgadzać, ale to sobie często takie wrzucam. I albo właśnie to są osoby, które bardzo dużo złego przeszły, bardzo dużo złego przeżyły na własnej skórze i po prostu nie chcą, żeby inni też coś takiego czuli i po prostu nie są źli, albo po prostu są zwyczajnie głupi. Nie ma innej opcji, moim zdaniem. Nie ma innej opcji i tu nie wiem, jak jest. Ja nie uważam, że... Znaczy w sensie to jest piękne, że jesteśmy dla wszystkich mili, ale ja nie uważam, że powinniśmy być dla wszystkich mili, niestety. W sensie, wiecie, powinniśmy mieć takie swoje granice i nie chodzi o to, żeby być chamskim dla ludzi, absolutnie, ale nie dawać się przy tym wykorzystywać. Umieć powiedzieć nie w jakimś tam momencie, kiedy coś naprawdę powoduje w nas dyskomfort. Dla mnie to jest bardzo ważne i bardzo ważne dla mnie też jest na przykład otaczanie się ludźmi, którzy rozumieją to, że ja mam dużo takich swoich, wiecie, jakichś takich przywar, cech, niekoniecznie super. Ja nie uważam się za super człowieka, absolutnie uważam się bardzo za taką... Mam dużo pozytywnych cech, ale niestety mam też dużo negatywnych, dlatego wiem, że ciężko jest na przykład ze mną przebywać i bardzo doceniam ludzi i otaczam się takimi ludźmi, którzy są w stanie to zaakceptować i wiecie, i ja potem nie muszę chodzić i się im tłumaczyć, bo oni po prostu wiedzą, jaka jestem. I tyle. Zresztą myślę, że wy oglądając mój kanał też jesteście w stanie te cechy odnaleźć, bo je bardzo dużo widać i bardzo często widać. One bardzo często wychodzą. Ja się staram troszkę nad nimi panować, ale jednak jesteśmy jacy jesteśmy i tego nie oszukamy. I warto znajdować sobie ludzi, którzy nas akceptują po prostu. Ale też właśnie stawiają swoje granice. Nie, wiecie, i też akceptować te granice. Dobra, lecimy dalej. Więc nic nie mówię, Alice, jesteś naprawdę wspaniałą osobą. Jestem pewna, że Lysander ucieszy się, gdy cię zobaczy. Ja raczej tak bym zrobiła. Jak to? Ja wiem, że to głupie pytanie, ale mam wrażenie, że zawsze jesteś blisko z Lysandrem, a więc to prawda, ale Lysander jest taki miły. Chcę mu pokazać, że nie jest sam. To miłe z twojej strony. No bardzo miłe z jej strony. Ona jest w ogóle przekochana. Przed mieszkaniem lecimy sobie dalej szukać. Kastiel powinien niedługo się pojawić. Cześć!
Dalej brakuje mi spontaniczności. Mimo tego, co się dzieje między nami, dalej mi trochę onieśmiela. Znaczy to jest całkiem normalne, wydaje mi się. Taki pierwszy chłopak, jakieś tam pierwsze spotkania, to chyba to jest normalne. Nie wiem, tak mi się zdaje, że to zawsze jest jakieś takie onieśmielenie. Chodź, przecież cię nie zjem. Ale jakby mi tak typ gadał, to bym się <laughs> odwróciła i poszła w drugą stronę. A może? Och, jeszcze gorzej. Zrobiłam krok do przodu, poczułam, jak się czerwienię. Objął dłonią moją twarz i namiętnie mnie pocałował. Dlaczego oni dodają to namiętnie? W sensie, dla mnie namiętny pocałunek to jest taki naprawdę namiętny pocałunek i ja nie sądzę, że oni siedzieliby i się aż tak całowali. W sensie, wiecie, bo to taki, aż taki pocałunek, taki, no, totalny, więc no chyba, że, no ale to jest takie obrzydliwe tak w miejscach publicznych się tak obśliniać. Normalnie spoko, ale tak, wiecie, aż tak to. Zawsze całuję z taką pasją, ciężko mi potem zebrać myśli. Mhm. Napalony. Postanowiliśmy się trochę przejść. Gdyby ktoś mi powiedział, że będę spacerować z Kastielem jak para zakochanych. Ale dlaczego, dziewczyno? Masz swoją wartość. Nie zapominaj o tym. Zawsze się boję, że kogoś spotkamy, ale tak przyjemnie, że nie chcę... Aha, że kogoś spotkamy, ale to tak przyjemne, że nie chcę psuć tej chwili. Korzystać ze swojego spaceru. Oczywiście na spacer umówiliście. No w sumie tutaj w tej grze nie ma za bardzo gdzie indziej się umówić. Musimy połazić i nic nie robić. Szkoda, że tutaj dialogów jakichś nie ma. Na przykład Kastiel nie opowiada czegoś, nie wiem co lubi, ona nie opowiada czegoś, co lubi. Nie wiem, moglibyśmy coś powybierać. To niekoniecznie musiałoby mieć jakiś super związek potem fabularnie, no ale fajnie byłoby się jakoś, wiecie, żeby oni jakoś ze sobą rozmawiali tutaj w tym momencie. Przyjemnie jest chociaż raz spacerować bez celu, po prostu być z nim. Pozbierałaś się już po wczorajszym dniu? To raczej tobie powinnam zadać to pytanie. Rzadko kiedy widziałam cię w takim stanie, a przynajmniej nie wyglądasz na tak zmęczonego. Lepiej spałem. Czekam, aż mi opowiesz, jak zakończyła się sprawa z tą małą psychopatką. To prawda, że wczoraj powiedziałam mu jedynie, że sprawa została załatwiona, nie wdając się w szczegóły. Wytłumaczyłam mu problem Niny i powody, dla których tak bardzo przywiązała się do Lysandra. Sorry, ale jest zbyt wiele dzieciaków, które mają problemy z rodzicami. No, nie, ciężko mi powiedzieć i w ogóle to ująć, ale ja się zgadzam z Kastielem. Dla mnie to nie są nigdy wytłumaczenia. To, że mi jest źle, nie znaczy, że mam sprawiać innym, że inni też się czują źle. I nie prowokują przez to wypadków. To pewne, ale nie powinniśmy za bardzo na nią naskakiwać. W ten sposób sytuacja się nie poprawi. Nie, no naskakiwać nie, ale tłumaczyć też nie. Mam tylko nadzieję, że na nią nie wpadnę. Ciężko byłoby mi się opanować. Pogadajmy o czymś innym. Aha, czyli lecimy do Wiki. Okej, i tutaj mamy powiedzieć, nawet nie wiem, gdzie dokładnie mieszkasz. To daleko? A co? Chcesz mi przynieść rano rogaliki?
Poczułam, jak się czerwienię. Pytam z ciekawości. To dziwne chodzić z kimś i nie wiedzieć, gdzie mieszka. Ty znasz mój adres. Mieszkam w południowej dzielnicy. Myślałem, że wiedziałaś. Tak, ale nigdy mnie do siebie nie zaprosiłeś. To prawda. Wszystko w swoim czasie, dziewczynko. Nie będę nalegać. Kontynuowaliśmy nasz spacer. To trochę dziwne, może bym miał burdel w pokoju. <laughs> Chociaż to też dziwne, bo to nieważny burdel. No ale zaczyna się robić gorąco. Dalej się skarżysz? Dobrze, a więc w ciszy umrę z pragnienia. Możemy poszukać czegoś do picia. Nie ma sensu, wszystko już zamknięte, nawet kafejka. Jesteśmy niedaleko ciebie, możesz mi postawić szklankę wody. Przygryzłam wargę. Chciałabym, aby Kastiel do mnie przyszedł, ale mama grasuje w okolicy, a miałam dzisiaj iść do cioci. Chcesz się na siłę... Czujesz się na siłach, aby stawić czoła moim rodzicom? Zapytałam z promiennym uśmiechem. Żartowałem. Nie chcę, aby twój tata mnie udusił. Nie ma go dzisiaj, mama też miała wyjść z domu. Musiałabym to sprawdzić. Myślisz, że teściowa też nie ma <laughs> o tym nie widzieć? Jest bardziej tolerancyjna niż mój tata, ale nie jestem gotowa na oficjalną prezentację, jeżeli wiesz, co mam na myśli. Zapewniam cię, że ja też nie. Zapewniam was, że jak będziecie tam razem, to oni nie potrzebują już oficjalnej <laughs> prezentacji. Dobrze, że się zgadzamy. Idę szybko sprawdzić, czy mieszkanie jest puste. Zaraz wracam, poczekam na uboczu. Ja nie wiem, ja nie miałam problemu z zapraszaniem ludzi do mieszkania, nawet chłopaków, nie. Czy mieszkanie do domu, bo ja w domu się wychowywałam rodzinnym. Super, chyba nikogo nie ma. Na wszelki wypadek sprawdzę na piętrze. Na piętrze też nikogo nie ma, to zbyt piękne, aby mogło być prawdziwe. Ale boję się, że ktoś nas zaskoczy. Wezmę tylko butelkę wody i wychodzimy. Oho, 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 solucja, solucja. Solucja. Solucja, solucja. Zjedz śniadanie, wróć do szpitala i spotkaj się z Lysandrem, poczekaj na następny autobus, przemyśl wszystko w ustronnym miejscu, poszukaj lekarza. Schodzimy do salonu, spotykamy mamę przed kafejką Dodana, po dalszych spacerze. Chyba gwiazdy nam dzisiaj sprzyjają, to muszę wybrać. Więc lecimy. Poszukaj na zewnątrz swojego chłopaka. Kastiel, gdzieś ty spierdzieli? <laughs> Kastiel, ty draniu. O Jezu, ona musi tak biegać? Tutaj jest. Już dobrze, możemy przestać bawić się w chowanego, a jeżeli ci to nie przeszkadza, to wolałabym poprosić sąsiadów o szklankę wody. Ale jesteś odważna, przyciągnął mnie do siebie i pocałował. Jestem bardzo ciekawy, jak wygląda twój pokój. To nie, tam będziemy szukać czegoś do picia. Świetnie, zaczynam się jąkać. Jezu, jak ja dzisiaj czytam, przepraszam was. Muszę wyglądać jak idiotka. Jakbym mogła, to bym sobie przyłożyła w twarz.
Grubo. Jestem lekko poddenerwowana. Oddychaj, dziewczynko. Co ja mam tak głośno strasznie tutaj? Nie wiem. Wyglądasz, jakbyś miała zaraz zemdleć. On z kolei jest za bardzo wyluzowany. Pójdę po wodę. Gdy wróciłam z kuchni, oglądałam salon z lekkim Gdy wróciłam z kuchni, oglądał salon z lekkim uśmieszkiem na ustach. Co cię tak śmieszy? Wyluzujesz trochę? Tylko oglądam dekoracje. To zabawne, nie myślałem, że mieszkasz w tak czystym mieszkaniu. Nie mogłam się powstrzymać, aby się nie zaśmiać. To dzięki mojemu tacie mama jest trochę bardziej wyluzowana. Mam nadzieję, że więcej odziedziczyłaś po swojej mamie. Nie chcę skończyć zabarykadowany w piwnicy. Kurczę, przyjrzałeś mnie. Może po prostu się poddam. Czemu nie? Jestem ciekawa, jak wygląda. Jestem pewien, że jest różowy. Pff. Zaprowadziłam go na piętro. Zrobiłam się czerwona jak burak. Czemu? Chrząknęłam. Uspokój się, przecież to tylko chłopak twoich marzeń przyszedł do twojego pokoju. Nie ma w tym nic niezwykłego. Co my tu mamy? Tylko mnie nie krytykuj. Spokojnie, jeszcze niczego nie powiedziałem. Powinnaś się trochę wyluzować. Wiem, ale na razie za bardzo mi w tym nie pomagasz. Skoro nalegasz? Powoli zaczął się do mnie zbliżać ze swoim typowym uśmiechem na ustach. Nerwowo przełknęłam ślinę. On jest jakiś, nie wiem, on jest <laughs> jakiś zwierzę dosłownie. Nie wiem, o co z nim chodzi. Nadal mi nie pomagasz. Dasz mi spróbować? Podszedł jeszcze bliżej. Odruchowo zrobiłam krok wstecz i wpadłam na ścianę. O co z nimi chodzi? To nie jest normalne. Kastiel położył jedną rękę na moim biodrze, a drugą oparł o ścianę obok mojej buzi. Aha, okej, przepraszam. Słynna scena ze ścianą też często wykorzystuję. Mhm. Zamknęłam oczy, on pocałował mnie w szyję. Uuu, no mówiłam, że napalony. A teraz? Odgarnął mi włosy i pocałował za uchem. No mówiłam. Ja się znam, ja wiem, ja wszystko wiem. Poczułam, jak przechodzą mnie dreszcze. Ach, te dreszcze. Nigdy nie czułam czegoś tak silnego, nawet podczas naszego pierwszego pocałunku. Dziewczynko. Scarlett, jesteś tutaj? Podskoczyłam, jakby ktoś mnie poraził prądem. Tu moja mama. O kurde. Schowaj się. Chyba nie <laughs> mówisz na poważnie. Ja się zgadza. Gdzie do szafy? Aha, no tak, w szafie. Wepchnęłam go do szafy i zamknęłam drzwi. Kilka sekund później moja mama zapukała do drzwi. Nie wyszłaś na dwór? Myślałam, że będziesz chciała skorzystać z ładnej pogody. Ech, trochę się przespacerowałam, ale wróciłam, żeby się czegoś napić. Czemu na stole stoją dwie szklanki?
Właśnie dlatego szafa nie była dobrym pomysłem, zadrżałam. Ech, napiłam się dwa razy i zapomniałam, że mam już jedną szklankę, haha. Nie szkodzi. Przez chwilę pomyślałam, że może zaprosiłaś jakąś koleżankę. Nie, nie. Chciałabyś obejrzeć ze mną jakiś babski film? Już dawno tego nie robiłyśmy. Nie teraz. Muszę dokończyć kilka zadań, może później. Jak chcesz, w takim razie już ci nie przeszkadzam. Dobrze? Uf, niczego się nie domyśliła. Oczywiście się domyśliła i to wszystkiego. Ale teraz mamy inny problem. Szepczę, ej, zaraz się tutaj uduszę. Wysil się trochę. Idę pilnować mamy. Przyjdę po ciebie, gdy będziesz mógł bezpiecznie stąd wyjść. Serce podeszło mi do gardła, ale... Słuchajcie, musiałam sobie przerwać nagranie, wracam po kilku <laughs> godzinach. Nie pamiętam, o czym mówiłam, więc to jest problem, ale chyba nic jakiegoś ważnego. Lecimy sobie z tym dalej. Cała sytuacja jest nieprawdopodobna. Aha, dobra, kasztan siedzi w naszej szafie, z tego co wiem. Wyprowadź dyskretnie chłopaka z mieszkania. Idziesz sobie? Nie, nie, wydaje mi się, że usłyszałam jakiś hałas na zewnątrz. Zamiast kręcić się w kółko, może pomogłabyś mi pomóc? Co? Posprzątać kuchnię, Biedny Kastiel będzie się zastanawiał, co ja wyprawiam. Nie rób takiej miny, proszę cię tylko o małą pomoc. Mamo, przecież nic nie mówiłam, już idę. Muszę jak najszybciej się z tym uwinąć. Sprzątanie kuchni zajęło nam dobre 20 minut. Jestem strasznie poddenerwowana. Wymknęłam się przy pierwszej lepszej okazji. Lepiej sprawdzę, co się dzieje na górze. Jezu, ja na miejscu kasztana to już bym sobie dawno wyszła. Szepczę, jesteś tam jeszcze? I tak nie mam innego wyjścia. Mieszkasz trochę za wysoko, abym skakał przez okno. Wytrzymaj jeszcze trochę, obiecuję, że postaram się jak najszybciej to załatwić. 20 minut. Titi chciała mnie przekonać, abym spróbowała medytacji. Gdyby to jeszcze na nią działało. Ciocia Titi medytuje? Można tak powiedzieć, że komo ma jej to pomóc w kanalizowaniu energii. Wybuchłam śmiechem. Szukasz czegoś? Nie, nie. Pójdę trochę poczytać. Będę w swoim pokoju, gdybyś czegoś potrzebowała. Dobrze? Super, teraz albo nigdy. Biedny kasztan. Pst, szybko, uciekaj. Nie za wcześnie? Czy ja wyglądam na... Jezus Maria, jak się zdenerwował. Cicho, proszę. Musimy się pośpieszyć, chodź. Scarlett? O nie, to moja mama. Czego może znowu chcieć? Coś się stało? Kastiel stanął jak wryty. Ktoś jest z tobą? Wydawało mi się, że słyszę czyjś głos. Ech, tylko sobie śpiewałam. Usłyszałam, jak się zaśmiała. <laughs> No mówiłam, że ona wie. No, oczywiście, że wie. No, jak mogłaby nie wiedzieć? Tylko to jest takie... Jezu, to trzymanie tego kasztana w szafie. To akurat mu współczuję, bo jakbym ja miała się po szafie chować, to bym też się nie cieszyła. Usłyszałam, jak się zaśmiała. Udało się, nikt nas nie nakrył. Nakrył, nakrył. Czemu się tak uśmiechasz? Pierwszy raz jakaś dziewczyna odważyła się mnie tak potraktować i uważasz, że to zabawne? Nic już nie rozumiem. Byłam pewna, że się wkurzy. Nie odpuszczasz, gdy wbijesz sobie coś do głowy. Podoba mi się to. Wow. Zawsze mi się to podobało. O Jezu, jaki słodziak. Bez zastanowienia, że... A, znowu mi się rzucasz w ramiona i go całujesz. Potem szybko się odsunęłam. To było naprawdę urocze spotkanie, ale powinieneś już iść, zanim ktoś nas zobaczy. Jak chcesz.
Było spoko, dzisiaj potrzebowaliśmy tego. To prawda. Do jutra. Zakończ dyskusję. Nowe zadanie, wróć do domu. Resztę dnia spędziłam w swoim pokoju. A historia z szafą była bardzo zabawna. Przypomina mi zdanie, które Roza powiedziała mi w restauracji. Wiem, że się boisz, ale musisz przyznać, że dzięki temu życie nabierze barw. Miała całkowitą rację. Następnego dnia obudziłam się w dość dobrym humorze. Czas zacząć nowy tydzień. Wierzę, że będzie lepszy niż poprzedni. Mhm. Powiedzmy, że będzie. Mam nadzieję, że będzie lepszy. Gdzie ja mam iść? Aha, iść do szkoły. Na lekcję idziemy. <laughs> Okej. Zapomniałam, że ja do szkoły chodzę. Hej, cześć Priya. Jak tam weekend? Mam dobre i złe wieści. Priya pokręciła głową, dając mi do zrozumienia, że rozumie. Chyba boi się zapytać o coś więcej. Opowiem ci wszystko, ale zachowaj to dla siebie, okej? To nie jest żadna tajemnica, ale nie chcę wyjść na plotkarę. Gdybym kilka tygodni temu mi powiedział, że będę wobec niej taka szczera, to w życiu bym nie uwierzyła. Opowiedziałam Priya o amnezji Lysandra, zamurowało ją. Co za horror. Nie bądź taką pesymistką. Jestem pewna, że odzyska pamięć. Przepraszam, po prostu utrata pamięci to coś, co najbardziej mnie przeraża. Wspomnienia kształtują nas takimi, jakimi jesteśmy. Znam osobę, która choruje na Alzheimera. Przykro patrzeć na to, co musi znosić. Przepraszam, że popsułam atmosferę. Patrzę na to raczej na okazję, aby lepiej cię poznać. Rzeczywiście to nie było pocieszające. Nie przepraszaj. Nie zawsze można rozmawiać tylko o wesołych rzeczach. To pewne. Chodź, zaraz zacznie się pierwsza lekcja z panem Sawinem. Racja, zupełnie o tym zapomniałam. Cieszę się, że zacznę tydzień od tej lekcji. Jestem pewna, że będziemy robić coś ciekawego. Oho. Idź na lekcję plastyki. Mam lekcję plastyki, fajnie. Gdzie? W sali B? W sali A? W pokoju gospodarczym? Gdzie mam? Sorry, chcę przejść, wyprzedziła nas. Priya krzywo na nią spojrzała. A, jest sala plastyczna. Szkoda, że ją tak w sumie tylko raz wykorzystali. <laughs> Dziewczynki! <laughs> Jezuniu. Czekaliśmy już tylko na was. Wszyscy zajęli już miejsce. Cześć, Nataniel. O, Aleksi, cześć. Przepraszamy za spóźnienie. Nie ma za co. Jak widzicie, nie zostało za wiele miejsc. Mhm. Priya, usiądź z kim? A Scarlett usiądzie w ławce z Klementyną. Nikt nie odważył się zaprotestować. Będę siedzieć z Klementyną, co za pech. Nie róbcie takich min. Lekcje plastyki będą okazją do dyskusji i współpracy. Nie będziecie cały czas siedzieć statycznie w ławkach. Spojrzałam na Klementynę. O Jezu. Dobrze. Na początku chciałabym wam powiedzieć, że jestem szczęśliwy, że będę z wami pracować. Prace wykonane podczas Dnia Sztuki były naprawdę obiecujące. Nie wątpię, że bardzo szybko zrobicie postępy. Serio? Po Delaney fajnie trafić na takiego nauczyciela. Skoro mamy razem siedzieć podczas lekcji plastyki, to przydałoby się przełamać lody. Nie przypadam za Klementyną, ale mogę trochę się wysilić. Dzisiejsza lekcja będzie dotyczyć kolorów. Mhm. Przecież wiemy, co to jest kolor.
Amber, chcesz poprowadzić lekcję zamiast mnie? Pogardliwie pokręciła głową. Doskonale. Mam wrażenie, że nic nie może wyprowadzić go z równowagi. Jak on to robi? Wróćmy do tematu. Na początek powinniśmy wymienić kolory podstawowe, które Amber nie przestawała plotkować z koleżankami na końcu sali. Trzy przyjaciółki. Jak widać, trzy niepoprawne gaduły. Trzy małe... Erinie? Nie wiem, co to. Co? Skoro tak dobrze orientujecie się w tym temacie, to proszę wymienić trzy podstawowe barwy. Uhu. Amber? Czerwony? Charlotte? Żółty? I Lil? Skąd mam wiedzieć? Biały? <laughs> O, jaka te... Dobra, nie oceniam. Mamy 1,5 dobrej odpowiedzi na 3. Chyba będziecie musiały trochę popracować. Wyróżniamy trzy podstawowe barwy. Magneta, cyjan i żółty. Po ich zmieszaniu możemy otrzymać całą paletę barw. Wasze pierwsze zadanie będzie polegało na wymieszaniu kolorów i uzupełnienia koła barw. Z tego, co ja pamiętam, to ja chyba poprzednim razem jak gram zawaliłam coś tutaj czasowo. Nie krzywdźcie się, tak to bardzo przyjemne ćwiczenie. Pierik kontynuował swój wywód. To zadanie wydaje się dość proste. Z tego, co zrozumiałam, trzeba umieścić w odpowiedniej kolejności wszystkie kolory tęczy. W teorii wydaje się proste. Jak mi to wyjdzie w praktyce? No to będzie ciekawe. Spojrzałam na Klementynę. Już zabrała się do pracy, wygląda na skoncentrowaną. Lepiej też zacznę. Nie panikujcie, to ćwiczenie wcale nie jest takie trudne. Musicie po prostu wymieszać ze sobą dwa podstawowe kolory, aby otrzymać odcienie od żółtego do cyjanu, od cyjanu do magnety, do żółtego. Uważajcie, ile farby używacie. Tylko że oto jak powinno wyglądać wasze koło. Okej. Z tej strony, w sensie zazwyczaj tutaj ogarniam, no ale nieważne. Żółty, pomarańczowy, czerwony, dobra, dobra. Żółty i musimy mieć pomarańczowy. Tylko jak to zrobić? Jak to się tu miesza? Jak ja mam to zrobić? Żółty, czerwony. Ale chwila, chwila. Jak ja mam to zmieszać? Co tu klikać <laughs> mam, bo nie widzę. Halo? To jest wymazywanie? Skończyłam? Okej. Okej. Dobra. Nie, on powinien być tu. Dobra.
To jest ciężkie. <laughs> Jezuniu. Oh. Chyba tak. <laughs> Okej. Jestem z siebie zadowolona, nie jestem pewna na 100%, ale powinnam dostać dobrą cenę za to zadanie. Dobrze, skończyliśmy już. Podajcie mi swoje prace, oceny podam na następnych zajęciach. Znaczy, chyba dobrze to zrobiłam, ale nie pamiętam <laughs> tak szczerze, czy to tak leciało. Możliwe, że nie. No bo wiecie, no ciężko. Ja nigdy nie pamiętam dokładnie, jak to leci. Teraz przyjrzymy się kilku konkretnym przykładom. Kolory w sztuce to nie zestaw przypadkowo użytych barw. To prawda. Pierik mówił z taką pasją, że prawie cała klasa słuchała z uwagą. Zauważyłam, że Klementyna jest bardzo skupiona na lekcji. Te wszystkie historie o kolorach są naprawdę zabawne. Można by powiedzieć, że niektóre obrazy przypominają wiersze. Ładnie to ujęła i spojrzała na nią zaskoczona. Gadasz bzdury. Nie musisz się nabijać, to nie moja wina, że nie jesteś w stanie zrozumieć tego porównania, ale to było ładne, o co jej chodzi. Przestań strzelać fochy, nie mówiłam że tego z ironią. Mogę wiedzieć, z czym macie problem? Próbuję wytłumaczyć się mojej sąsiadce z ławce, że podzielam jej opinię na temat lekcji. Klementyno, reszta klasy też chętnie usłyszy, co masz do powiedzenia. Mówiłam tylko, że taki sposób mieszania kolorów i nadawania im znaczenia skojarzył mi się z wierszami. No ładnie. Doskonała uwaga, no zgadzam się, Klementyna, niepotrzebnie na nas focha strzelasz. Nazywamy to syntezją. Syntezja to zdolność kojarzenia ze sobą barw odbieranych przez różne zmysły, na przykład dany kolor może kojarzyć się z muzyką lub słowem. Muszę przyznać, że Klementyna wywarła na mnie wrażenie. Może nie umie zjednywać sobie przyjaciół, ale na pewno nie jest głupia. Gdy zadzwonił dzwonek, stwierdziłam, że wiele się dowiedziałam podczas tej lekcji. Mam trochę wolnego czasu, pójdę trochę porozmawiać z Rosalią. I ja w tym momencie, słuchajcie, będę kończyć... O, odwrotnie to zrobiłam. <laughs> Koło kolorów. Chyba, nie wiem. Bo zrobiłam to tu, a to tu. No ale może to będzie zaliczone. Ale dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Kończę dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym. Cześć!